Ahoj moi drodzy, zazwyczaj jeżeli wspominam o komiksach na kanale, to są to komiksy zdecydowanie warte sprawdzenia i tym razem, uprzedzając fakty, nie jest inaczej. Wszystko dlatego, że dzisiaj słów kilka o Sabrinie Nicka Drnaso, czyli pierwszym komiksie nominowanym do nagrody Bookera i absolutnie nie dziwię się, że do tego doszło. Wszystko dlatego, że mamy do czynienia z dziełem niezwykle złożonym, sugestywnym, niepokojącym, na pewnych poziomach wręcz przerażającym, a przy tym będącym znakomitym odzwierciedleniem współczesnych niepokojów, tego jak rozwija się sytuacja w zakresie mediów, w zakresie narracji, które się nam wciska do gardła. Tutaj jest dużo takich punktów zapalnych, przy których Drnaso nie pozwala nam na spokój, wręcz przeciwnie, on podrzuca pewien rodzaj niepokoju i go zostawia po lekturze. To nie jest tak, że po zakończeniu poczujecie się jakoś ekstra lepiej. Nie. Zdecydowanie Sabrina to jest bardzo niepokojąca opowieść o współczesnym świecie, o braku krytycznego myślenia, o jakimś ludzkim niezdecydowaniu, co dalej, zamknięciu w jakichś własnych strukturach, z których nie do końca wiadomo jak wyjść, o jakimś rodzaju stuporu, rutyny, przytłoczeniu otaczającą rzeczywistością itd., itd. A wszystko zaczyna się niezwykle niepozornie. Mam do czynienia z pewną wprowadzającą rozmową, może wprowadzającym spotkanie, można tak powiedzieć. Następnie mamy zagadkowe zaginięcie i potem poznajemy losy osób z tym zaginięciem w jakiś sposób mniej bądź bardziej, ale związanych. I to staje się dla Drnaso właśnie przyczynkiem do tego, żeby opowiedzieć chociażby o pewnej fascynacji ludzi teoriami spiskowymi chociażby, o tym, jak bardzo zmieniło się postrzeganie rzeczywistości. Nauka, można dojść do wniosku, że nie jest teraz żadnym priorytetem. Jeżeli ludzie czegoś nie potrafią wytłumaczyć, a może mają jakąś ekwilibrystyczną wizję tej rzeczywistości, która jest tak bardzo dziwna i odchylona, no ale mam być może sobie jakiś pierwiastek intrygujący, to jeżeli znajdą odpowiednią ilość wyznawców, jeżeli są charyzmatyczni w tym, co robią, no to mogą osiągnąć naprawdę duży sukces. I tutaj też mamy taką postać człowieka, który prowadzi coś w rodzaju podcastu i on przedstawia pewne teorie spiskowe, spojrzenie na rzeczywistość i ma takie duże grono zwolenników. Jest to o tyle przerażające, że takie osoby są widoczne w przestrzeni publicznej, tej mniej lub bardziej popularnej, ale owszem, są osoby, które sprzedają nam fałszywe treści albo bazują na pewnych wątpliwościach, niepewnościach, naszych lękach związanych z pewnymi kwestiami i sprzedają nam to, nakręcają nas i potem dochodzi do bardzo dziwnych rzeczywistości. Myślę, że jedną z takich inspiracji Nicka Drnaso zdecydowanie była afera Pizzagate. Nie wiem, czy o niej słyszeliście, w każdym razie chodzi o to, że swego czasu wyciekły maile Hillary Clinton, to miało duży wpływ na wybory prezydenckie i tam bardzo często pojawiała się nazwa pizza i pewne miejsce, w którym te pizze sprzedawano.
No więc niektórzy ludzie doszli do wniosku, że to jest jakiś szyfr i ten szyfr dotyczy pedofilii. Możecie się domyślać, że jest to fake, że jest to nieprawda, ale doszło do tego, że pewnego dnia wparował tam człowiek z bronią i chciał sprawdzić, czy rzeczywiście są tam przetrzymywane dzieci, młodzi chłopcy, którzy są sprzedawani dla pedofilów. Brzmi to ogromnie irracjonalnie, ale jak bardzo jest to niepokojące, skoro ma to miejsce w rzeczywistości, rzeczywiście się wydarza. I w pewien sposób wydaje mi się, że z tej sprawy dużo Drnaso czerpał, chociaż przerobił ją na własną modłę i chyba zrobił to jeszcze bardziej przerażający sposób. No bo wiecie, wyobraźcie sobie człowieka, który wchodzi z bronią, a tam rodziny z dziećmi jedzą pizzę i dobrze się bawią i nagle jest bardzo niebezpiecznie, może dojść do rzeczy okropnych. A u Drnaso ten poziom lęku i niepokoju związanego z tym, jak bardzo zmienia się tryb myślenia ludzi, jak łatwo jest uwierzyć w pewne teorie, jak bardzo łatwo pod wpływem pewnej sugestywności zmienić punkt widzenia, zmienić tryb myślenia, no to jest przerażające i Drnaso kapitalnie udało się to sprzedać, mimo że używa jeszcze cięższego kalibru. Ja bardzo celowo staram się nie zdradzić Wam zbyt wiele o tej treści, bo tutaj każdy trop może być spoilerem, a wydaje mi się, że w tym komiksie akurat bardzo ważne jest, żeby wejść w niego bez żadnego uprzedzenia, żeby nie wiedzieć tak do końca, cóż się w nim dzieje. Na każdym etapie nawet nie tyle się zaskakiwać, ale nie być gotowym na przyjęcie pewnych treści, na przyjęcie pewnych rzeczy, które Drnaso ma nam do przedstawienia, bo to są kwestie, które dotyczą życia codziennego, które widzimy, że dzieją się tu i teraz. To nie jest jakaś zamierzchła przeszłość albo bliżej nieokreślona przyszłość. To jest absolutnie tu i teraz, kiedy bardzo łatwo sprawić, że zaczynamy wątpić, że zaczynamy niepokoić, że jesteśmy w stanie oddać nasze swobody i wolności w ramach jakiegoś iluzorycznego bezpieczeństwa, gdzie jakieś bliżej nieokreślone wątpliwości nagle wpadają w jakieś skrajności, które prowadzą do tak niebezpiecznych wydarzeń, jak to, które Wam przytoczyłem w aferze Pizzagate. No i Drnaso ma też coś takiego w tej swojej kresce, która z jednej strony no nie jest zbyt szczegółowa, nie jest zbyt charakterystyczna, nie przyciąga wzroku tak od razu, ale ma w sobie coś takiego wyobcowanego, coś w pewien sposób zimnego. Jest bardzo dużo pustki w tym komiksie, mam takie wrażenie, i z kreski bardzo dobrze to wynika. Ta kreska troszeczkę przypomina mi Śmiech i Śmierć Tomaina, chociaż tam było więcej kolorów. Tutaj to jest wszystko bardziej wystudzone, wychłodzone i to też znakomicie wpływa na sugestywność tego komiksu. Ale to nie jest tylko ukazanie pewnej skali globalnej, o której Wam teraz powiedziałem w kwestii, nie wiem, fake newsów, informacji, teorii spiskowych itd., itd. To jest także bardzo dobry portret intymnego spojrzenia człowieka, bo mam tutaj osobę chociażby, która pracuje w danej w danej placówce wojskowej, no i która w zasadzie cały czas działa według pewnej bliżej przytoczonej rutyny i można odnieść wrażenie, że z jednej strony ta postać chce coś zrobić więcej, ale z drugiej jednak ta oaza bezpieczeństwa i jakiegoś braku podejmowania ryzyka jest o wiele bardziej kusząca, nawet jeżeli ta postać nie do końca sobie z tego zdaje sprawę. Mamy też fenomenalny obraz pustki u innej postaci, która radzi sobie z jakąś formą utraty, która próbuje jakoś poukładać swoją rzeczywistość na nowo, odnaleźć się w tym świecie, który jest absolutnie bezwzględny i czasami zaskakuje w najmniej spodziewanym momencie. I to jest też komiks o samotności, o tym naszym zagubieniu życiowym, wejściu w jakiś jeden tryb działania, z którego szalenie trudno się wyrwać. To jest film o poszukiwaniu jakiejś czułości, więzi, o utracie, o tęsknocie także. To jest taki film, przepraszam, to jest taki komiks, który też bardzo dobrze mówi o takiej współczesnej potrzebie bliskości, która gdzieś się nam wymknęła, o jakimś zamknięciu, trudności w wyrażaniu pewnych uczuć i emocji. Temu także, jak bardzo trudno powiedzieć pewne rzeczy wprost, jak pewne więzi potrafią się rozlecieć w bardzo krótkim przedziale czasu, ale też to nie jest tak, że Drnaso uderza tylko w depresyjne i trudne tony, bo wydaje mi się, że Drnaso pokazuje, że więzi można odbudować, nie wszystkie oczywiście, ale są takie relacje, są takie wydarzenia, które sprawiają, że w pewien chwilami dość irracjonalny sposób możemy odnowić pewne znajomości, odnowić pewne więzi, sprawić, że znowu to co wydawało się nam zamierzchłe i co wydawało się stracone, znowu ma sens. Także to nie jest tak, że Drnaso uderza tylko w depresyjne tony, ale zdecydowanie to nie jest łatwa lektura. Ten komiks czyta się, no ja wiem, ponad 2 godziny załóżmy, jeżeli idziemy tak szybko i chcemy wszystko poznać. Ale jest to komiks bardzo emocjonalnie drążący, zadający niepokojące pytania, taki zachodzący pod skórę i sprawiający, że czujemy się nieswojo, niekomfortowo, zaczynamy rozmyślać. Te refleksje i przemyślenia Drnasa na temat współczesności, na temat dezinformacji, na temat taki bardzo intymny, bardzo osobisty tego, co robimy ze swoim życiem, w jakim kierunku się mamy udać. W pewien sposób ukazuje też jakiś wymiar tchórzostwa i wyboru łatwiejszych wyjść, nawet jeżeli oznaczają one dla nas brak rozwoju i jakiegokolwiek, nie wiem, wyrwania jakichś pozytywnych rzeczy z tej rzeczywistości. Sabrina jest troszeczkę o momencie stagnacji, momencie zawieszenia, takiej chwili, kiedy wpadamy w jakieś limbo i nie bardzo wiemy, co dalej i ta atmosfera jakiegoś przytłoczenia i niepewności i jakichś wiążących nam w gardle emocji, których nie potrafimy wypowiedzieć albo w jakiś sposób wyrazić, jest tutaj niezwykle namacalna i jest bardzo, bardzo sugestywna. Także nie jest to, wydaje mi się, komiks dla każdego, bo dla niektórych może się wydawać aż za ciężki.
Początek może być zwodniczy, bo wydaje mi się, że im dalej w las, tym jest trudniej. Koniec też nie jest taki jednoznaczny. Są tam jakieś aspekty pozytywne, ale jest też bardzo takich, które są trudne i które pozostają po zakończeniu tej lektury. Ale nie dziwię się, że ten komiks był nominowany do Nagrody Bookera, bo on rzeczywiście zadaje takie pytania, jakie wielka literatura powinna zadawać, drąży kwestie, których wolimy na co dzień unikać, nad którymi wolimy się nie zastanawiać, bo niestety wnioski z tego wszystkiego płynące mogą być dość trudne do przełknięcia i wymagają pewnego przepracowania i przyznania się do tego, że czasem nam się coś nie udało, że sobie z czymś nie radzimy. A to jest bardzo trudne i to jest też taki trochę portret pokolenia nie radzącego sobie z emocjami albo wychładzającego te emocje i zostawiającego je na kiedyś, chociaż wiemy, że przyjdzie taki czas, że trzeba będzie się z nimi uporać albo sobie jakoś z nimi poradzić i nie będzie od tego odwrotu. Także bardzo intrygująca wizualnie, chociaż z początku może się wydawać dość, dość oszczędna ta Sabrina. Treściowo jest tego dużo, dużo kontekstów, tematów, odniesień, zagłębień w skalę zarówno globalną, jak i tą bardzo, bardzo osobistą. Także to jest jeden z tych komiksów, jedna z tych pozycji literackich, która absolutnie do mnie trafia i zdobyła mnie zdecydowanie, która troszkę w mojej głowie posiedzi i no nie wiem, czy dostanę jeszcze w tym roku lepszy komiks niż Sabrina. Myślę, że będzie z tym bardzo, bardzo trudno. To jest emocjonalne uderzenie, to jest coś bardzo niepokojącego, coś, co w waszej głowie zostanie. Ja cały czas chyba troszkę w tym komiksie jestem, jeszcze chyba nie do końca go sobie w głowie przepracowałem, że on się troszeczkę tak rozkłada z czasem i wypuszcza kolejne jakieś bodźce do przemyśleń. Także zdecydowanie Wam Sabrinę polecam i najlepiej chyba o tym zaświadczy moja ocena, którą jest 8+ na 10. Drnaso zdecydowanie dał radę i pokazał, że komiks to literatura najwyższego, najwyższego poziomu i należy jej lekceważyć, o czym Wam zresztą przypominam dość cyklicznie. Świetna rzecz, niepokojąca i taka rzecz wchodząca do głowy i jakoś tak no, konfrontująca z rzeczywistością w trudnym świetle, ale takim, z którym trzeba się jednak w pewnym momencie swojego życia zderzyć lepiej wcześniej niż za późno. No dobrze, to było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to subskrypcja, czy inna łapka w górę mile widziana, acz niewymuszana. Zapraszam Was na Instagrama, link do niego w opisie. Tam codziennie coś nowego, kulturalnego. No i cóż, widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.